Po zabiegu co się dzieje?
Dzieje się tak, że czuję, że taką jakby, no nie wiem, nie, nie chcę, żeby, żeby wyszło, że mówię, że to jest somatyczne, ale wiadomo, że to jest pseudonauka. Po pierwsze mi się język plącze, jak, jak można usłyszeć. Po drugie, mhm, po drugie, po drugie w mózgu tak jakby y, źle ukrwienie jest.
Tak, słyszę.
No.
Dalej mów, co się dzieje?
Złe ukrwienie, no drgawki, nerwobóle wzmożone, utrata myśli,
Mhm.
no brak uczuć, bo to podobnie działa trochę jak ten, ale te ośrodkowe są, niszczą inne struktury, jak ten, mm, już ci mówię, bo ja nawet trafiłem z, ze środkiem, który mógłby, kwas walproinowy, czyli Convulex. Tam uzyskałem jedną opinię, że ten środek działa tak na człowieka, że chodzi jak robot bez uczuć, nie? No. To podobnie działa. No, no coraz gorzej mi jest. Wcześniej człowiek był taki rześki, się tu tak dobrze.
Jest, świadek jest Lorenz i jestem ja, że ci, że cię bez twojej zgody ci dali.
Wielką krzy krzywdę mi zrobili rodzice. Wielką krzywdę.
No niestety.
Yy, to mówię, jest gorzej jak w Oświęcimiu się człowieka traktowało lepiej.
To, to co teraz będziemy robić dalej?
No będziemy robić, no, no mówię, co mi się dzieje, nie? Doraźnie ci teraz. Drgawki mam oczywiście.
Dobra.
No mówię, o, mówię od razu, że lepiej było na trzeźwo, ale wziąłem fajka, szluga i kawy się napiłem, nie? Czekolady.
Mhm.
No. Jedną. Serce, skucie o mam jakieś tam. No, w każdym razie nie tak, żeby się nie dało w ogóle wytrzymać, ale boli i widzę już skutki uboczne, czuję w sobie i coś źle, nie?
Mhm. Coś jeszcze chcesz powiedzieć? Teraz jest cał...
A ty ze swojej perspektywy musisz teraz wypowiedzieć po tembrze głosu, jak, jak ty to oceniasz, no bo nie masz za bardzo i po doświadczeniach.
Ja mówię, że yy, źle to oceniam.
Co się ze mną dzieje, twoim zdaniem?
No jesteś utumaniony i tylko tyle mogę ci powiedzieć, bo dalej to nie mogę niestety nic dalej powiedzieć.
Otumaniony jestem, tak?
Tak.
Lepiej gadałem zdecydowanie na trzeźwo, nie?
Tak.
Ale oczyszczę spirytusem, bo jak, jeżeli przetrwam to wszystko.
I mamy nadzieję, że przetrwasz.
No, nagrania są jak rodzice mnie biją, a, a ja im ni, nic nie zrobiłem, nic. A sprawiedliwość ich musi dosięgnąć w końcu.
Na pewno. Jeszcze chcesz coś dodać?
Dodać, no co dodać, a, a u ciebie nie mógłbym poprzebywać, jakbym wyszedł?
Porozmawiamy jeszcze na ten temat, bo ja mówię.
Chociaż chwilę.
Dobra. Dobra, załatwimy, postaramy ci się jakieś mieszkanie załatwić lub kogoś, żebyś przenocował. Teraz, musi, teraz musimy kończyć i udostępnić te nagranie, jak się czujesz. I przetrwaj.
I od razu, jakbym miał wyjść, to jakąś demonstrację zrobimy może.
Dobra. Nagłosimy to. Ja dzwonię do pana Lorenza. I do innych.
No bo nie miałem wyjścia, albo zastrzyk, albo tę mańkę.
Mhm. No.
Mówię, to są środki, które pozbawiają człowieka wnętrza wszystkiego.
Mhm. Mhm, mhm. To ja zadzwonię do Lo- pana Lorenza i do innych i ten. I widzimy się, i widzimy się niedługo na demonstracji. No to do zobaczenia, proszę państwa. I, i ciebie też. Yy, ujawnię to wszystko. No to trzymaj się, Hubert. Halo? Halo? Chyba tracimy go. Halo?